Cześć Adrian.
Cześć.
Jak forma przed sezonem?
Yy, Forma zawsze jest szykowana tak, żeby te trzy, za, za te trzy tygodnie, gdy zaczynamy sezon, była ona optymalna i myślę, że sztab szkoleniowy zadba o to, żebyśmy za te trzy tygodnie byli w pełni sił, świezi, wystartowali i na pewno będzie dobrze.
Co zmieniło się w drużynie od poprzednich rozgrywek?
No na pewno zaszły duże zmiany, praktycznie połowa zespołu odeszła, przyszli nowi chłopcy, dużo jest młodości, głównie praktycznie młodość, ale no, na tym to polega, żeby, żeby zmiany zachodziły co, co rundę, co sezon, trzeba szatnię odświeżać i myślę, że wszystko to zazębi się tak, że przyniesie to rezultaty takie, jakie chcemy, czyli będziemy się bić o najwyższe cele.
Na mecz z którą drużyną czekasz najbardziej?
Tak naprawdę nie ma znaczenia, kto będzie przyjeżdżał, czy gdzie my będziemy wyjeżdżać na mecze wyjazdowe. Oczywiście fajnie gra się przy, przy pełnych trybunach i są takie zespoły, gdzie, gdzie, gdzie smaczek dodaje to, że kibice przychodzą na ten mecz, ale my lubimy grać u siebie i, i, i tak naprawdę nie ma drużyny, która, yy, na którą czekam jakoś z niecierpliwością, na każdą przyjmiemy tak samo.
Nawiązując właśnie do kibiców, czego kibice mogą się po was spodziewać?
Ofensywnej, yy, ofensywnej na pewno gry. Będziemy chcieli pokazać jak najwięcej jakości, yy, ulepszyć te rzeczy, które nie funkcjonowały w tamtym sezonie, yy, tak, żeby ta drużyna yy, budowała się z meczu na mecz, z treningu na trening i żebyśmy kibicom dawali dużo radości, szczególnie tej ofensywnej gry, żebyśmy strzelali mnóstwo goli, no i przy tym jak najmniej tracili yy, i wtedy na pewno większa liczba kibiców będzie przychodzić na stadion i cieszyć się naszą grą.
Dobra, jedno słowo, które opisuje nadchodzący sezon.
Nowość, jest dużo e, zmian, więc nowość to jest takie ten, ale chciałbym jeszcze dodać jakość.
Super, dziękuję bardzo, powodzenia.
Dziękuję bardzo.